Siemanko drodzy widzowie, witam Was kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Operator C N C dwa zero. Słuchajcie drodzy widzowie, dawno nie było odcinku, odcinka na warsztacie. Co chwilę gdzieś były jakieś wyjazdy. W ogóle ten kwiecień, który już jest za nami, był strasznie wyjazdowy. Dużo czasu poświęcaliśmy na różne wyjazdy, na targi, po klientach, różne nowe znajomości zawieraliśmy. Także co chwilę gdzieś nas było pełno, ale już jesteśmy na warsztacie, wracamy do nagrywania odcinków typowo stricte na naszej narzedziowni. Więc co, zaczynamy. Tutaj nasza paleta, która leci do Wrocławia, na naszego super klienta, firmę Elbi, pozdrawiamy. Jest nasz najlepszy tokarz. Elo, zadymiaczu.
Siemano.
Jak tam? Kiedy odcinek nowy?
E, będę kręcił, trzy mam, e, czy mam zamiar nakręcić trzy w przyszłym tygodniu.
Elegancko.
Nie było kiedy się zabrać, miałem trzy tygodnie przerwy, ale wracamy z powrotem, więc
Będzie się działo.
będzie się działo na pewno.
Właśnie mówiłem o tym, że kwiecień był taki wyjazdowy i w ogóle.
Wyjazdowy, dużo wyjazdów, dużo e, jakby nowych możliwości dla D W J też e, tworzymy.
Tak.
E, dużo, dużo zmian jakby od strony takiej e, tak, biurowej można powiedzieć, więc e,
Zmieniamy księgowość. A z tym też się wiążą fajne filmiki, myślę.
tak, tak, z tym też będą fajne, fajne filmiki. I co? Lecimy z tematem. Ja tam, tak, za chwilę H S V F dwa S S wjeżdża.
Nowa maszyna wjeżdża za chwilę, nie?
E, zaraz w sierpniu chyba po nim, no w sierpniu, nie? W sierpniu C L X trzysta pięćdziesiąt, także się mega się jaram. E, a ja co, ja dzisiaj na Hasie e, robię seryjkę, już lecę ją cały tydzień, także cały czas to samo.
Ale jakie pieniądze będą.
Jak pieniądze z tego są dobre, ale trzeba się trochę namachać, ale jest okej.
U nas dużo się dzieje, tak jak mówiliśmy, wiele osób nas pyta, czemu nie ma live'ów, a my się tak naprawdę do tych live'ów mocno przygotowujemy. Fakt faktem, nie idzie nam to tak szybko, jakbyśmy sobie tego życzyli, ale naprawdę dużo się w tym temacie dzieje. E, oprócz tego e, pokażę Wam dzisiaj, albo puszczę Wam dzisiaj mały dymek, bo też jeszcze nie widzieliście, jak e, haimer już działa u nas na warsztacie. Był ten pierwszy film, ale to jakby było szkolenie. Dzisiaj będzie jakby tego kontynuacja. Założymy sobie frezik na narzędzie. Narzędzie będzie troszeczkę wyciągnięte. Akurat nie będziemy nim pracować. Mamy inne narzędzie zamocone, zamocowane na, na termo w maszynie, więc będziemy sobie też działać na maszynie. Co mamy na maszynie? Czwarta oś. Yy, taka w sumie tulejka, nic w sumie trudnego, też ją za chwilę pokażę, dla, też zresztą dla naszego klienta z Wrocławia, czyli firmę Elbi. Pozdrawiamy jeszcze raz, bardzo lubimy, gdy klient do nas wraca zadowolony, yy, czujemy z tego yy, ogromną dumę i satysfakcję, że tak jest, więc cieszymy się z tego yy, mega, mega yy, bardzo.
No co, przykładamy się do roboty zawsze, nie olewamy nigdy żadnego klienta, nawet jeżeli ktoś zamawia za kilka stów. Każdego traktujemy tak samo, u nas wszyscy są na jednej linii i zawsze staramy się usługę wykonywać perfekcyjnie. Co jeszcze? No szyldzik, który już mogliście zobaczyć na targach w Kielcach, gdyby ktoś jeszcze nie kojarzył, D W J Narzedziownia, toczenie, frezowanie, C N C, spawanie, nasze media społecznościowe, czyli YouTube, mój kanał, kanał Adiego, Instagram, Facebook, TikTok. To jest też śmieszne, aczkolwiek też uważam, że jeszcze ten TikTok nie działa w, w takiej skali, jakbyśmy też sobie tego życzyli. No wymaga to trochę czasu, a uwierzcie mi, zapierdal mamy yy, no spory. Zanim zaczniemy bawić się naszą frezareczką i czwartą osią, myślę, że rzecz, którą warto pokazać, jest nasz nowy aparat. Zobaczcie widzowie, mamy tutaj Lumixa G H pięć z firmy Panasonic. No myślę, że to jest już taka wyższa półka, jeżeli chodzi o sprzęt. Wiele razy już nam te live'y padły, z tego co wiecie. No cztery razy nam się zdarzyło, że live'a nam ucięło. Wszystko było na GoPro, na Wi-Fi. Kamera łączyła się z telefonem przez Bluetooth, potem telefon z Wi-Fi. No działy się cuda, cztery razy nam wywaliło live'a. No i to jest właściwie główny powód, dlatego, dlaczego tych live'ów nie ma. No i właśnie po to jest Lumix, abyśmy unikali tych problemów. Wszystko będzie puszczone na O B S-ie, na kablu H D M I, na normalnym złączu do internetu, czyli również na kablu. Więc mam nadzieję, że tutaj już się nie będzie działo żadnych przygód. A oprócz tego będzie również pewna nowość na tych live'ach, o którym, o której jeszcze właściwie nie chcę mówić, a zobaczycie w praniu. Ja teraz poproszę o Adiego. Adiego, Adi, Adiego, Adziu, czy ja mogę Cię prosić o unboxing naszego aparatu?
Oczywiście, że możesz, Kacper.
Proszę.
O, dziękuję bardzo.
<clears throat> Y, oczywiście ja tylko wspomnę, że aparat jest używany, no ale jest już używany y, ogólnie jako Lumix przez profesjonalistów, więc myślę, że nam się doskonale sprawdzi na nasze potrzeby.
Nie wiem jak to...
Kupiliśmy używkę, myślę, że w spoko stanie. Y, Tomek, który nam montuje filmiki, którego serdecznie pozdrawiam Cię, mistrzu.
Pozdrawiamy.
Robisz turbo robotę <clears throat> i cieszymy się, że wróciliśmy do współpracy i jesteśmy z tego mega turbo dumni. No i co, Adrian?
Ja nie wiem się obsługiwać.
<laughs> No właśnie, i w sumie też, tego nie powiedziałem, on już to u nas trochę leży, nie? A ja też jeszcze ogólnie nie, nie, nie ogarniam go, co tutaj się dzieje. Możemy pokazać jeszcze obiektyw, bo również jest. Więc myślę, że kawał świnki tu będzie nagrywał.
O.
Może, o, Adam coś tam włączył, że niby, że się zna.
Aha, bo to się automatycznie otwiera.
<laughs> Chciał to jeszcze umiem ten, założyć obiektyw.
Dobra. A, bo nie ma obiektywu, no.
No, ale czy masz aparat? Bo jak spadnie, stary, to będzie koniec nagrywania.
No, czemu? No, czemu?
<laughs> No i teraz czekaj, jak to było? <laughs> Pokaż. No, yy, znaczy, ten aparat kosztował tyle siana, że ja mam rysę go trzymać ogólnie. Ale jakoś tu się czekaj. Tu się ten...
Musisz czerwone do czerwonego.
Czerwone czy czerwonego?
No tu masz kreskę, nie?
Aha. No to może tak.
Ty działa. Ja pierdzielę, ale zobacz, jaki sprzęt.
Tak musisz odkryć tu.
Aha.
Gdzieś to.
No i tak on wygląda. Aha, ty miałeś unboxing robić.
Ja unboxing zrobiłem, a trzymać możesz.
Czekaj, ja go dobrze założyłem? Nie, dobrze. No będzie, myślę, że będzie spoko. Już to jest taki sprzęt używany przez y, naprawdę profesjonalistów, którzy nagrywają wesela, różne, różne takie fajne przedsięwzięcia. No wiadomo, można aparat kupić za dwadzieścia koła, ale no, myślę, że to nam w zupełności wystarczy. Z tego miejsca również chciałbym podziękować Wam, widzom, bo to naprawdę w dużej mierze jest dzięki Wam, więc dziękujemy za wsparcie, dziękujemy za wszystkie y, wiadomości prywatne, które do nas piszecie, że jesteście z nami, że wspieracie, że podziwiacie, że trzymacie kciuki przede wszystkim. Kurwa, to jest zajebiste. Nie? <laughs> To nas tak mega motywuje i yy, jakby dzięki temu nam po prostu chce się to robić dla Was, nagrywać te filmy, dzielić się tą wartością, wiedzą. No i przede wszystkim yy, robimy to, co kochamy tak naprawdę, więc no super, super się to układa i jeszcze raz chcieliśmy widzowie Wam bardzo serdecznie yy, podziękować. Coś jeszcze, Adi, o tym aparacie, oprócz tego, że jeszcze nie umiemy nawet zdjęcia nim zrobić?
Tak jest. No słuchaj, no ja nie jestem żadnym fotografem. Jeśli chodzi o toczenie, to coś powiedzieć, ale jeśli chodzi o fotografowanie, robienie filmów, yy, bardzo ładny, a czarny aparat.
To lipa, lipa. No. <laughs> Czarny aparat.
Nie, nawet nie wiem jak, no nie, nie umiem, nie potrafię. Firma Lumix, także...
Jest ten, to jest bezlusterkowiec. O, to ja wiem.
No, bez tego jest. Yy, naprawdę przyda nam się, właśnie tak jak Kacper słyszałem e, wcześniej mówił, e, do live'ów na pewno, bo w sumie, e, w sumie do, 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 do tego tak, główny cel nasz, żeby kupić aparat taki do live'u, żeby można było filmiki kręcić, dodatkowo jako GoPro, żeby mo żebyśmy mogli fotografować nasze detale, zrobić kącik.
To był główny cel, główny cel tego. Tak, jakiś go, dodatkowy kadr do filmu, nie?
Tak, i to w ogóle była petarda. Na pewno e, nasz nowy montażysta Tomek. E, Nowy, nowy stary montażysta Tomek będzie miał jakieś więcej przebitek, lepiej to będzie wyglą wyglądało dla was.
No, no nowy stary, można powiedzieć.
No i co jeszcze, no jestem bardzo zadowolony. Myśleliśmy, czy kupić nowy, czy kupić używany. Poszło na używany. Na pewno jeszcze dużo zdjęć dla nas zrobi, także ja się mega cieszę. Też byłem za tym, żeby taki aparat kupić.
Dobra, to co, przydymimy teraz trochę?
Można przydymić na hajm.
Mamy naszego Haimera, którego jeszcze nie uważ... nie, znaczy używamy go w sumie cały czas, ale nie był pokazany, jak to się odbywa no w takim na, na warsztacie, było, tak jak mówiłem wcześniej, szkolenie. Aha, no właśnie, o i ogólnie jak to się obsługuje, to już może, mogliście zobaczyć, ale ci nie wszyscy pewnie oglądali godzinny filmik ze szkolenia. No to co, mamy oprawkę na szesnaście milimetrów, mamy frez szesnastkę. Yy, To jest bardzo proste, ciężko się tu pomylić. No to, jak to odczytać? No mamy na oprawce napisane, który musimy program wybrać z wersji standard, czyli my wybieramy A cztery. No i maszyna nam podpowiada, że to jest program do średnicy F I czternaście, F I szesnaście, my mamy F I szesnaście i maszyna mądra <clears throat> podpowiada nam, który mamy wybrać hashtag, w którą pozycję na cewce. <clears throat> No i to jest hashtag pięć, pozycja piąta. Tu mamy napisane piętnaście, czternaście, szesnaście, czyli tak jak na oprawce. No i co? I grzejemy, zjeżdżamy na dół. Oczywiście używając takiego typu sprzętu nie musimy się obawiać, że oprawkę przegrzejemy, bo tak naprawdę o, wkładamy, znaczy grzejemy ją do końca, leci dym, leci dym, jest dymione. Jedziemy do góry,
No, zadymione.
wkładamy sobie frezik i tak naprawdę już nie jestem w stanie go wyciągnąć. No ale oczywiście trzeba go y, pochłodzić troszeczkę, więc używamy do tego lodóweczki, że to tak nazwę, nieprofesjonalnie bardzo. <coughs>
Oprawki chłodzące czy co tam?
No jakieś tam chłodzenie to jest.
No.
Ogólnie mogłoby się studzić samo, wiesz, bez tego, no ale trwałoby to z dwadzieścia minut, pół godziny, no może pół godziny wsadziłem, ale no, no kurde długo, nie? A tak naprawdę za dwie minutki, półtora, ten, to narzędzie będzie gotowe do, do jechania z tematem.
No właśnie, to jest to bardzo fajne akurat tego.
Yy, dobra, to chyba by było na tyle, jeżeli chodzi o aktualności. Nie ma Patryka, którego serdecznie pozdrawiamy. Patryk dzisiaj musiał się urwać yy, na studia, bo to jest, Patryk jest bardzo pilnym studentem.
Dobry Patryk. Tak, Patryk to jest wieczny student.
Yy, tak, Adi, coś jeszcze chciałeś dodać? O, ja, ja może jeszcze dodam to, bo mamy, również zakupiliśmy rozwiertaki węglikowe, yy, nad czym bardzo ubolewałem wcześniej, no ale no nie oszukujmy się, nie stać było nas na wszystko, więc dzisiaj używamy rozwiertaków węglikowych, yy, wiertła węglikowe <clears throat> pod rozwiertaki, więc ta obróbka naprawdę pójdzie nam yy, dosyć szybko.
Ja nie, ja myślę, że pod rozwiertaki, nie?
No i oczywiście będziemy mogli troszeczkę więcej pieniążków zarobić, ale trzeba było zainwestować. No i wiadomo, dużo gwintowników jest oprawionych, więc jak mamy inny po prostu gwint, zmieniamy oprawkę, gwint jest oprawiony, cyk, start, jest jazda z tematem, nie?
W sumie jak najwięcej narzędzi staracie się na ładowarce opra- oprawić, żeby to czy szybciej, żeby to wymiana trwała, nie?
Oprawić, tak, tak. Dokładnie, dokładnie, żeby jak najkrócej były drzwi otwarte na obrabiarce.
A takiej nowości jeszcze to <clears throat> prawdopodobnie tutaj stoi nasz has, jeszcze myśleliśmy nad tym, jak e, ustawić wszystkie maszyny, to prawdopodobnie będzie tu ta maszyna zostanie, V F trójka, e, obok będzie V F dwa S S, tak myślimy, zobaczymy jak to w praniu wyjdzie.
Ustawić. Trzy.
No i to kareczka pójdzie na ścianę, e, C L X będzie, tak, C L X będzie na, na ścianie i Has będzie jakby w L C takiej, takiej zamkniętej, także.
Taką L-kę stworzymy prawdopodobnie, nie? No. Robimy drugą linię napięcia, trzydzieści dziewięć kilowoltów, zabezpieczenie sześćdziesiąt trzy ampery. No mam nadzieję, że to się do czerwca wyrobią z tym, z Enei, ale zobaczymy. Tymczasem co? Ja włączam kamerę.
Okej, leć z tematem, ja też będę leciał. Nie wiem, gdzie jeszcze aparat musiał wyłączyć.
A, <laughs> jeszcze trzeba się nauczyć tego. <laughs> Hej, ale widzowie, naprawdę, bez kitu, yy, nie, nie umiemy się nim obsługiwać jeszcze, bo to jest tak, taki, no może nie skomplikowany, ale no wiecie jak to jest. Jak yy, kiedyś podchodziliście pierwszy raz do frezarki czy do tokarki, to też nie wiedzieliście, co jest, co jest pięć, że tak powiem. Więc my nie, wie, nie wiemy, o co chodzi z tym aparatem. Ale przyjedzie do nas ziomeczek, który nam tu wszystko wyjaśni, pokaże, jak tutaj to wszystko poustawiać. A my tymczasem zajmiemy się naszą obróbką. Detal jest bardzo prosty, z tego co widzicie, jest tutaj chińszczyzna jest załączona. My sobie polecimy. Oczywiście załączamy. A tymczasem ja skupię się na omówieniu tego, co mamy do zrobienia. Jest to taka tulejka. O, akurat mamy w akcji oprawkę termo, więc spoko. No, na takim fajnym wysięgu zależało mi na tym, żeby y, można było narzędzie mocno wydłużać. W niektórych przypadkach nam to jest bardzo potrzebne. Mamy taką jedną oprawkę, którą przedłużamy koszykiem na R K szesnaście. No ale to jest tylko R K i mamy taką oprawkę jedną, a teraz tak naprawdę dzięki temu, że y, mamy te wszystkie oprawki na każdą silnicę wydłużone, więc y, nam to się mega, mega sprawdza. I jak widzicie, gdyby była R K trzydzieści dwa, no to miejsca do uchwytu, który znajduje się teraz yy, <clears throat> na czwartej osi na podzielnicy, byłoby znacznie mniej. Ok, co my teraz tutaj robimy? Może omówię. Yy, pozwolę sobie zachować się jak na przykład yy, yy, pan Smokowski z Hejt Parku, który komentuje mecz jakiś, <laughs> więc ja będę komentował. Yy, oczywiście w takim cudzysłowie. No to co, mamy tutaj takie spłaszczenie, mamy tutaj również taki kącik, no i mamy również takie tutaj wybranie. Ogólnie można to by było wybrać frezem teowym, oczywiście frezem teowym też będziemy to wybierać, ale zależało mi na tym, bo mamy tam ponad sześćdziesiąt sztuk chyba, albo nawet więcej, teraz już nawet nie wiem. No żeby ten frez teowy ze stali H S S nie był tak dowalony, żeby on nie brał tego całego mięsa, więc frezem czwórką sobie wybrałem zgrubnie, tutaj, tutaj i ten frez teowy, który właśnie widzimy, który się załączył nam, żeby miał tego mięsa mniej do wybrania. Jest to stal I C trzysta cztery, więc nie, niezbyt przyjemna stal do obróbki, jeżeli chodzi o frez teowy na pewno. Jeżeli chodzi o zwykłe frezy, no to tak jak mieliśmy wcześniej laminę, to naprawdę dla nas to była przyjemna stal, w ogóle nie mieliśmy z tym żadnego problemu. No teraz mamy różne, testujemy sobie inne różne frezy do stali nierdzewnej i też się póki co sprawdzają. Yy, ostatnio, co mieliśmy ostatnio? Frez chyba z Kyocery, się upewnię jeszcze, z Kyocera albo yy, <clears throat> tak, Kyocera. Dziesiątka kosztuje około trzydziestu, przepraszam, czterdziestu czterech euro netto, więc no cena może nie jest super niska, ale też nie jest wygórowana. I naprawdę taką robotę, którą mieliśmy również na czwartej osi, właściwie z wykorzystaniem D W O, czyli dynamicznego przesunięcia punktu zerowego, no to dwieście, nie, przepraszam, sto pięćdziesiąt sztuk dał radę ogarnąć, więc naprawdę jestem zadowolony. Tym bardziej, że robił taką nieprzyjemną obróbkę, bo rowkował w pełnym materiale, <coughs> chyba tam dwanaście milimetrów na raz, czy tam może nawet więcej, więc uważam, że jak najbardziej się sprawdził.
Dobra, więc tak, jedziemy frezem teowym. Frez teowy to jest y, średnica dwudziestka dwa, y, szerokość dziesiątka, tutaj mamy dwunastkę, więc on tak naprawdę jedzie na dwa razy. Zaraz to zobaczycie. Wiadomo, no, dużo jest y, wody, kwasówka lubi wodę, więc y, ja po prostu nie pozwoliłem sobie na to, aby tej wody wyłączać. Tym bardziej, że jeszcze parę sztuk mam do zrobienia. No a dlatego właśnie ta, ta woda leci. No kurczę, ja wiem, że nie, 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 ta może widoczność nie jest jakaś przyzwoita, no ale dlatego mam dwie kamery. Jedną wsadziłem do środka, drugą nagrywam na żywo, jakby co tutaj się dzieje. I tak to wygląda. Mamy przejazd drugi, mamy tutaj posuw trzydzieści milimetrów na minutę, więc bez szaleństw V C pewnie będzie koło dwudziestu trzydziestu, ale to wszystko podam, podam parametry w tabelce. No i co? Jedziemy sobie z tematem. Tak jak mówiliśmy, czekamy już na kolejną maszynę, czyli co to oznacza dla nas? Oznacza dla nas to, że no, musimy zatrudnić pracownika. Czy pracownika? No, to jeszcze się okaże, czy pracownika, bo ja od zawsze to mówiłem, yy, że nie jestem zwolennikiem yy, umów o pracę. Czyli yy, dla mnie najlepszą formą zatrudnienia jest B dwa B, czyli yy, bierzemy gościa, gościu otwiera swoją firmę, wystawia nam fakturę, my zajmujemy się wszystkimi jego opłatami, czyli księgowością, yy, ZUS-em, jeżeli ma, jeżeli to nie będzie spółka. Yy, więc tak naprawdę robimy za niego wszystko, on nam wystawia tylko fakturę i sprawa jest yy, prosta. Nie mamy żadnych tam nie wiadomo jakich kosztów związanych z jego ubezpieczeniem czy coś. No nie wiem, dlaczego wielu pracodawców tego nie kuma. Teraz tym bardziej będziemy w tą stronę iść, ponieważ zaczęliśmy współpracę z nową księgowością, z firmą Koncepcją z Bydgoszczy. Bardzo nam zależało na tym, aby jakby w biurze księgowym był również radca prawny. To jest, uwierzcie mi, taka wartość, którą ciężko przeliczyć na pieniądze. I mimo tego, że teraz będziemy wydawać troszeczkę więcej na tą księgowość, ale jakby wiedza dzięki temu radcy prawnemu jest tak duża, że no naprawdę ciężko przeliczyć to na złotówki. Okej, frezik nam tutaj powoli kończy. A jeszcze, sorry, wracając do księgowości, kurde, ale fruwam dzisiaj, dlatego jestem przeziębiony, masakra. Yy, wracając do księgowości, chciałbym z tego miejsca pozdrowić naszą byłą księgową, czyli panią Tereskę z Chodzieży. Yy, Pani Teresko, yy, dziękujemy bardzo za współpracę. Pani była dla nas taką dobrą ciotką, zawsze to mówiłem. Yy, wiele nas pani nauczyła, bo nie wiedzieliśmy, no naprawdę praktycznie nic, jak się prowadzi firmę i w ogóle o co tutaj chodzi. <laughs> Dlatego pani Tereska nas prowadziła za rękę, <clears throat> ale teraz <clears throat> mówię, już to jest dość poważnie się zrobiło i strasznie nam zależało na tym, żeby był radca prawny w jednym miejscu, aby to wszystko miało ręce i nogi. Dobrze, frezik dziesiątka zrobił nam to ścięcie. Takie zwykłe ścięcie. Teraz pojedzie sobie fazeczka.
Fazeczka, no niestety będzie musiała jechać tylko tutaj. Resztę sobie zrobię pilniczkiem. Ale to dosłownie trzy pociągnięcia i już żadnego gradu nie ma. I myślę, że e, firma Elbi z Wrocławia po raz już, kurde, nie wiem który, będzie zadowolona z naszych usług. Jeszcze, żeby było śmieszniej, zauważyłem, że chłodziwo, które mam, jest no troszeczkę pewnie zbyt, y, zbyt gęste. No ale już trudno, widzę, że mam siedemdziesiąt, no prawie osiemdziesiąt procent chłodziwa. Dzisiaj dolewałem, ale widać, że jeszcze to nie jest to. No dobra. Chłodziwo sobie zbiję później. E, tymczasem jeszcze raz pokażę naszego hajmerka. No to już jest, było dawno zimne, sobie zapomniałem o tym, mogłem wam wcześniej pokazać. No ale zimne i zobaczcie, jaka kolubryna. Hehe. Można nim jechać z tematem. Fajne kolorki w ogóle dostaję po tym grzaniu. Tak to wygląda. Z Haimera jesteśmy oczywiście bardzo zadowoleni, z oprawek również. <coughs> Przepraszam za moje gardło, bo jestem troszeczkę przeziębiony. Na dzisiaj to by było na tyle. Prosta obróbka na czwartej osi. Dodatkowo podzieliliśmy się z Wami, co słychać u nas. Adi wraca do nagrywania już niedługo. W tym tygodniu wjeżdża trzy filmy. Adi się rozpędza. Niedługo tysiąc subskrypcji, nie Adi?
Tak.
Także zachęcamy, zachęcamy do subskrybowania tego gościa. Ja również Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze. Zapraszamy na Facebooka, na TikToka, na Instagrama. Odwiedźcie naszą stronę. Niedługo będzie również update naszej strony. Kurde, to też temat, który już troszeczkę za długo się przewija.
Ja to weszłem rozkorzony.
No właśnie, ja nawet jeszcze nie zacząłem. Ale dobra. <coughs> Pozdrawiamy <laughs> widzów. Widzimy się w kolejnym odcinku. Elo Adi. Trzymajcie się gorąco. Pozdrawiamy serdecznie. Pozdro!